Dzisiaj to już tylko odpoczynek na tarasie i tak sobie patrzę, a nasza cytrynka taki kwiat ma. Ciekawa jestem, co z tego będzie, ale bardzo lubię tutaj nasz ten zakątek różności. Wiem, że taki trochę miszmasz, ale mi się to podoba. Patrzcie, to jest oliwka. I chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że ruszy taki projekt Farma X, gdzie można będzie się spotkać między innymi z moim mężem na różnych gospodarstwach w Polsce, w różnych województwach. No i Grzesiek mnie namawia: Ania, może byś na jedno gospodarstwo też pojechała. I chyba pojadę. Jeszcze nie wiem gdzie dokładnie, ale jeżeli chcielibyście się z nami tam spotkać, pogadać, wymienić doświadczenia rolnicze, to bardziej z Grześkiem, a ze mną pogadać sobie o życiu, o dzieciach, o gotowaniu, o wszystkim i o niczym, to Was serdecznie zapraszam. Zaraz Wam tutaj wrzucę taki jakby trochę instruktażowy filmik, jak się do tego zapisać. Zapisać się może każdy, kto przede wszystkim jest związany z gospodarstwem.
Na kłady nie, ale możemy na Biedronki pójść.
<laughs> Gdzie wyjdziecie?
Na mszyce.
Na Biedronki, na mszyce, w buraki. Liwia już widzę, kalosze ma.
No idziemy zobaczyć, bo zbieramy biedronki z buraków.
Zbierają biedronki.
Ja jestem zbierać biedronek.
Dużo jest tam biedronek?
No dużo.
A co robią biedronki w tych burakach?
Jedzą.
Mszyce z buraków. To po co je zbierać?
To może je tam lepiej zostawić.
Zostawmy je.
One się tam najedzą i uratują buraki.
Dobra, dwie weźmiemy.
3, 4.
Ale cisza, spokój. Aż tak mi dziwnie. Wszyscy wyjechali i tak pusto się zrobiło i smutno. Nie lubię tego momentu. Chciałam Was zaprosić na nowy odcinek na YouTubie, tym razem Q&A. Odpowiadam na pytania, które mogliście mi ostatnio zadawać pod zdjęciem. Starałam się wybierać takie pytania, których jeszcze nie było, takie, co zwróciły jakąś szczególną moją uwagę, więc zapraszam.